Soulja Boy, tell. Soulja Boy, I'm in it. Why me crank it? Why me roll?
Your kitty looks like a flat tire. I bet that your kitty real tired. Hit or miss, I guess they never miss, huh? You got a boyfriend, I bet he doesn't kiss.
Hejka moi kochani, w dzisiejszym odcinku e, ja nagrywam, bo Gracjan na razie nie, w tym odcinku nie wiem, czy wystąpi, ale mam nadzieję, że wystąpi. Właśnie chciałam wam powiedzieć, dzisiejszy odcinek będzie długi, bo to będzie trwał to odcinek dwadzieścia cztery godziny, ale dla was to jest około jedenaście e, minut czy coś takiego. Bo w dzisiejszym odcinku będzie, no będziecie mieli tu napisane, co będę robić. No wiecie, najpierw idziemy do Gracka. Tu jest. No, nie, nie widać go. Chodź pod światło.
Dzień dobry.
<laughs> Okej, oprze kamerę. Ja mam tu. Widać to. I właśnie w dzisiejszym odcinku będę... Hejka, witam was na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku będzie prawda czy wyzwanie?
Nie, ja nie chcę tego. Ja nie chcę.
Hejka, witam was na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku Gracjan nie chciał czegoś nagrywać. Hejka, witam was na naszym kanale, w sensie dzisiaj, mogę powiedzieć, że na moim, bo Gracka nie ma.
Na razie.
Gracjan nie chce czegoś nagrywać. Okej. Chodźmy, y, to będzie jakby vlog czy coś. Chodź.
No ja nie nagrywam.
Trudno, to ja nagram, bo już...
No, zrób vloga, jak wracasz ode mnie.
Co?
Zrób vloga, jak wracasz.
Dobra, my z Grackiem... Tu jest, chodź. My z Grackiem właśnie, powiedz coś, nie będziecie widać.
Liba.
No, my...
Nie mam na pewno, bo słuchajcie, może będę miał ręce szkło. Jeżeli nie
Dobra, ja właśnie teraz będę szła do...
Potłukło się.
No na dwie części. Potłukło się to z tamtego odcinku, nie wiem czy widać. Dobra.
Masz to w domu.
Dobra, w domu to opatrzę. Yy, no i właśnie my z Grackiem się żegnamy, bo nagrywaliśmy dzisiaj odcinki.
Nie puszczaj tego
Pożegnaj się.
Ale to, to się ty nagrywasz teraz?
dziewczynie, bo cię zostawi i zje cukinię.
No nagrywam.
Dobra, więc teraz wieczora pokażę wam taką alo rutynę. Wieczorną rutynę, więc Wika tak, wraca teraz ode mnie, idzie do domu i zobaczycie wszystko w odcinku, więc ja się żegnam, pa.
Yy,
Zatrzymaj na chwilkę. Tak, dobra.
Gracek.
Tak. Dobrą. E, właśnie teraz będę wam pokazała moją rutynę, ale jak wrócę do domu. E, więc no, będę cokolwiek e, wam mówiła, e, to i jak. E, jest trochę zimno, nie wiedziałam. Znaczy wiedziałam, że jest zimno, ale chodziło mi o coś innego. Nieważne. Dobra. Nie wiem, o co chodzi, ale to jest Gracka pies. Gracka pies i jakiś kot. I oni się tak patrzą na siebie, oby się nie pogryzli, błagam. Sorki, że mnie tak bardzo nie widać, teraz mnie dobrze nawet widać. Hmm. Okej. Okay. W dzisiejszym odcinku wam pokażę, yy, co ja robię wieczorem. Prawdopodobnie yy, powiem wam, nag- znaczy nagram wam, tam, tam jest się bardzo fajnie. I właśnie, <clears throat> znaczy mnie, nieważne. Dobra, tu mnie bardzo ładnie widać, więc zostanę i wam powiem. Um, pokażę wam y, w dzisiejszym odcinku y, y, moją wieczorną rutynę i tak dalej. Nagrywaliśmy dzisiaj z Gracjem dwa odcinki dla was. Ten jest trzecim. E, więc no. I tak dalej. Ja teraz wracam do domu. Od niego. I jest właśnie koronawirus, a ja wyszłam na dwór z Grackiem. On już poszedł do domu, bo byliśmy na jego podwórku. I tak dalej. Właśnie... Yy, właśnie... Właśnie został mi kawałek, znaczy może nie tak kawałek, z dziesięć minut czy coś takiego. Yy, więc no. Nie wiem, co ja mam wam powiedzieć, yy, bo nie nagrywaliśmy, znaczy ja nie nagrywam yy, vlogów na tym kanale. To jest mój Gracka. Możecie go zasubskrybować, dać łapkę w górę. I no, to jest taka jakby wieczorna rutyna, ale nikt, nikt chyba tego nie nagrył takiego, takiego czegoś co ja. Sorry, że się mylę nieraz, ale ja tak mam. No. I właśnie No. Nie wiem, jak wam powiedzieć, ale yy, no ogólnie ten film nie ma nas... No. Super, nie umiem się wysłowić. Dobra, nieważne, nie było tematu. Patrzcie, kurde, nie widać tego zachodu nad słońca, ale to było mega takie ładne. No. Jest godzina, poczekajcie, zobaczę na telefonie. Ym, osiemnasta pięćdziesiąt pięć, coś takiego. Ym, więc oby mnie policja nie złapała. Więc ja z wami um, odezwę się niedługo, jak coś, coś będę wiedziała, co mam powiedzieć i tak dalej. Ja myślałam, że to policja, a to była taksówka. Super! I w tym odcinku, właśnie nie wiem, czy to mówiłam w tym odcinku, czy nie, ale właśnie chciałam wam powiedzieć, że pod koniec odcinka będzie też Gracjan na tym odcinku, bo jutro idę do niego lub on do mnie, jeszcze nie wiemy, ale umówimy się i dokończymy razem ten odcinek, tylko pożegnanie czy coś, będziemy, będziemy nagrywać kolejne odcinki. Więc ja wrócę, będę wiedziała, co powiedzieć. Okej, zostało mi około pięć minut, żeby dojść do domu. Więc no. I jest bardzo mało ludzi. Sami zobaczcie, że nie ma nikogo. Hmm. Nie wiem, co mam <laughs> powiedzieć. No, ale mogę nagrać też dla was taki film. Sama będę. Bo na tym filmie też będziemy sami nagrywać. Um, jak nie będziemy do siebie mogli przyjść, czy coś, coś nam wypadnie. Um, właśnie, będziemy sami nagrywać. Tak jak teraz.
Tam, tam jakiś pan szedł, a ja się przestraszyłam. Dobra. Um, nie jest aż tak bardzo ciemno, ale jest trochę ciemno. Nie wiem, czy to w kamerze widać, że jest aż tak ciemno, ale okej, i mi jest trochę zimno. No, ale ok. I właśnie już przynajmniej za trzy minuty będę w domu. Coś też. Yy, za trzy minuty będę w domu. Więc no. I o, są jakieś ludzie tam. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam są jakieś ludzie tam, o. I właśnie mogę wam nagrać taki film na moim kanale, tylko na moim, bo ja też mam swój, że, że robię slajma czy coś takiego. Więc no. I właśnie nie mam kompletnie pomysłu, co wam powiedzieć, ale wiem teraz już, co mam powiedzieć. Zobaczcie, rosną już takie pąki takich kwiatków. Już trochę są te kwiatki. No ale trudno. Czy nie trudno, że fajnie jest, że rosną. I ja na tym kanale nie będzie tak bardzo na razie dużo tych odcinków. Postaramy się z Grackiem, żeby było dużo ich, bo właśnie no, bo jest kwarantanna i mamy dużo lekcji do zrobienia. I właśnie chciałam wam powiedzieć, że na moim kanale tu macie nazwę i w opisie też jest. Będą różne bardzo fajne filmy, typu kroję mydło czy coś, o ile chcecie. Piszcie ogólnie, jakie chcecie filmy. Pewnie YouTube wyłączy komentarze czy coś, ale ja nie wiem. Jakieś auto jedzie. No ale sorry za y, to, że pies szczeka w tle. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale ja słyszę. Właśnie. I no. No, normalnie to bardziej by się nazywał vlog, ale to jest jakby vlog połączony z moją rutyną, bo wam pokażę już niedługo, e, za parę minut, co ja robię.
No. Więc teraz będę przechodzić przez pasy i tam się trochę ciemno, nie będzie mi widać. O matko, Gracjan się ucieszy. Gracjan, jeśli to słyszysz, tam jest twoja puta. Um, ludzie, jeśli nie wiecie, kto to jest, to jest taka dziewczyna. Ogólnie, no, ona, no nie, dobra, nieważne. Będzie beka. Tam idzie puta. Bo taka je, jest dziewczyna. Ma trzydzieści lat. Jest jakby trochę niepełnosprytna czy coś takiego. Ale nie, my się z niej nie śmiejemy czy coś takiego. Po prostu ja miałam bekę z tego, że, bo dawno z Gracjem nie wiedzieliśmy i mówimy, no to ciekawe kiedy ona będzie. Bo coś takiego. Ale mówimy na nią puta. No, po prostu. Ona się zgodziła, żebyśmy na nią tak mówili, jakby co. Teraz nie będzie mnie dobrze widać. No ale trudno. I no. Więc ym, około za minutę będę w domu, bo już widzę mój blog. Więc ja na razie będę kończyć tego jakby vloga. I zaraz wam pokażę moją rutynę. Więc widzimy się, jak będę w domu. Chwilę sobie odpocznę. I no. Więc to będzie dla was sekunda, a dla mnie będzie około pięć minut. Muszę się ogarnąć, się nie, czy coś takiego, będę musiała uczesać włosy, yy, zdjąć kurtkę, czapkę, buty i tak dalej. Założyć buty po domu. No i zjeść coś i wtedy yy, no będziemy, będę nagrywać dalej. Więc no. I będę już bardzo, bardzo blisko domu, no to z wami się pożegnam. Tutaj tam ktoś stoi, ale ok. X D. Chyba mój tata, ale ok.
Więc ja już jestem bardzo blisko mojego bloku. Już prawie wchodzę do klatki. <clears throat> Jeszcze około pięć kroków i jestem. Więc widzimy się, jak pokażę wam tą rutynę. Pa. Więc na razie mówię pa, a potem będzie hej, pa.
O, szare tło, w szarych ustach szary głos. O, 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 w sercach wieczna noc. O, masa szarych żyć, w szarych głowach szara myśl. Jak tak można żyć, słowem mogę dziś. Wiesz, da się inaczej, chcieć mocniej i widzieć dalej. O, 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 o. W powietrzu czuję zmianę, w żyłach wrzenie. Nadaję złotą falę, zmywam życia czerń. Zostaw to, co stare, na nowe otwórz się. Słońce w swoim życiu czas już. O, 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 o. Nie stój się rusz, jak opór smutniku. O, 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 o. Złoty tron, złote wino, złoty wzrok. O, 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 chcesz dołączyć, spiesz krok. O, ciągnij złote dni, złote dźwięki, złoty styl. Wokół cyklonów kontroluje wiatr. No i po co ten upór, ze sztormem nie ma szans. O, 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 o. W powietrzu czuję zmianę, w żyłach wrzenie. Nadaję złotą falę, zmywam życia czerń. Zostaw to, co stare, na nowe otwórz się. W swoim życiu czas już.
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker.